Akcja.
Ręce do góry na ziemię! Policja!
Cholera.
Już! Nie ruszaj się! Nie ruszaj się! Już! Na brzuchem do podłogi. Nie ruszaj się. Tu zero zero osiem do zero zero dwa. Jak mnie słyszysz, odbiór? Teren czysty.
Akcja!
Co jest do cholery?
O ścianę, szybko, ręce do góry. Jest aresztowany za yy, chciecie popełnienia morderstwa na policjanta. Idziemy do więzienia.
Akcja!
Co jest? To miał być granat.
Za chwilę będzie eksplozja. Jej pragnienia wybuchnie bomba. Ło, wysadzi nas na całego.